Dziękuję, panie marszałku.
Czyli przepraszam senatora Mamątowa, bo te znaki uznałem za, za rezygnację, a nie za...
Okej, okej. Nie, nie. Panie ministrze, czy nie uważa pan, że, że de, demontując raz po raz prawo pracy, dbamy tylko o pozycję wielkiego kapitału kosztem pracowników? To jest pierwsze pytanie. Drugie. Czy zaproponowany projekt nie jest próbą przerzucenia na pracowników kosztów pracy i kosztów narastającego kryzysu gospodarczego? I wreszcie ostatnie pytanie, moim zdaniem tu trzeba je zadać. Czy nie jest to ustawa skierowana przeciwko związkom zawodowym? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I pan senator Jan Filip Libicki, bardzo proszę.
Ja, panie marszałku, panie ministrze, szanowni państwo, ja w nawiązaniu do tego, o czym mówił pan senator Bierecki, powołując się na ekspertyzę pracodawców, którzy mówili o tym, że to jest obniżenie kosztów pracy. Jeśli tak jest, to to jest absolutnie logiczne i słuszne działanie, bo w kryzysie, w trudnościach przy zatrudnieniu, przy bezrobociu trzeba czynić takie działania, które obniżają koszty pracy, bo miejsca pracy tworzą pracodawcy, a nie pracownicy czy związki zawodowe. Tak? W związku z tym chciałem zapytać pana ministra, czy to jest pierwszy krok na tej dłuższej drodze i czy państwo planujecie dalej te koszty pracy obniżać, w jakim terminie, w jaki sposób i przy pomocy jakich rozwiązań. A teraz jedno tylko zdanie, ponieważ tutaj bardzo wielu kolegów ze strony PiSu mówi, że nie byłbym tutaj, gdyby nie Związek Zawodowy Solidarność. Tak, to prawda, wszyscy jesteśmy tutaj właśnie dlatego, że był Związek Zawodowy Solidarność jako wielki, patriotyczny, ogólnopolski ruch społeczny na rzecz niepodległości, a nie na rzecz, że tak powiem, rozbuchanych żądań pracowniczych i związkowych i to jeszcze zgłaszanych w kryzysie światowym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. To ostatnie zdanie było komentarzem historiozoficznym do pytania, które było zadane. Tak, ja rozumiem. Czy jeszcze ktoś z państwa senatorów chciałby zadać pytanie? Nie widzę chętnych, zatem... A, jeszcze pan senator Zając. No to bardzo proszę, to będzie pan ostatni w tej trójce, mam nadzieję ostatniej trójce, ale...
Tym razem pytania. Czy ta nowa ustawa zburzy rachunek zysków strat w przedsiębiorstwie i rozbuduje biurokrację? I drugie, czy będzie ona faktycznie tym czymś, co, tym narzędziem, który zlikwiduje tak popularnie mówiąc, socjal państwowy i wprowadzi socjal firmowy? Skąd firma weźmie na to pieniądze? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, panie ministrze. Być może to są już ostatnie pytania.
Pan senator Mamątow zadał takie pytania o charakterze bardzo generalnym, czy nie uważam, że demontując prawo pracy dbamy tylko o pracodawców. Panie senatorze, zdecydowanie nie. Po pierwsze, nie zgadzam się z tym pojęciem demontowania prawa pracy. Wyjątkowo starannie przeprowadziliśmy proces tej, tej zmiany. Nie ma drugiego takiego rozwiązania, które byłoby przez dwa i pół roku testowane w formie ustawy antykryzysowej. Nie ma takiego drugiego rozwiązania w prawie pracy, które byłoby tak szczegółowo badane, analizowane, również konsultowane z partnerami społecznymi. I zgadzam się, że pewno wiele jest powodów, dla których rozwiązanie to nadal będzie uważane za kontrowersyjne. Po owocach poznamy, na ile te kontrowersje są uzasadnione, a na ile nasze przekonanie o tym, że doświadczenie, które zdobyliśmy, wiedza, która płynie z doświadczeń również europejskich, sprawdzą się w tym szczególnym rozwiązaniu. Zawsze staramy się o zachowanie pewnej równowagi pomiędzy interesami artykułowanymi przez organizacje pracodawców i związków zawodowych. Jeśli pan senator śledził debatę dotyczącą również tego projektu na etapie sejmowym i stanowisko rządu w tej sprawie, artykułowane również na Komisji Trójstronnej przez pana premiera Donalda Tuska i wiele propozycji, które pojawiły się, pojawiały się w biegu, to ma pan najlepszą odpowiedź na to pytanie, czy rząd stara się zachować równowagę i proporcje pomiędzy stanowiskami artykułowanymi właśnie przez pracodawców i przez reprezentację związków zawodowych czy szeroko rozumianych pracowników. No tu niestety moje notatki już okazują się na tyle nieczytelne, że tego ostatniego pytania, które pan senator zadał.
Bardzo proszę, panie senatorze, może użytelnić.
Czy nie jest to ustawa skierowana przeciwko związkom zawodowym? Pod tekstem.
A, <laughs> panie senatorze, panie senatorze, to zostawmy, zostawmy, znaczy może nie odpowiem na to pytanie wprost.
Też ogólnie. Też ogólnie.
Nie będę tutaj znów występował jako adwokat czy związków zawodowych, czy innych organizacji. Jako przedstawiciel ministra pracy tutaj jestem i chciałbym panu senatorowi wobec tego...
Niech pan udowodni, że tak nie jest.
Panie senatorze, no to jeżeli byśmy sobie wyobrazili hipotetycznie taką sytuację, że ja na przykład, albo pan senator, chce zaproponować podpisanie, podpisanie mnie czy komukolwiek innemu porozumienia, umowy w jakiejś sprawie, ale warunkiem tej umowy jest to, że ja na to wyrażę zgodę. To czy, czy to jest działanie na moją niekorzyść?
Jeżeli wprowadzamy rozwiązanie, co do którego, jeśli związek zawodowy jest obecny w zakładzie pracy, to to rozwiązanie nie może być wprowadzone bez zgody związku zawodowego. Czy to jest działanie przeciwko związkom zawodowym? I mogę pana też zapewnić, że rozmawiałem z wieloma związkowcami. Może nie, nie mówię tutaj tylko o tych, którzy artykułują interesy związków zawodowych na poziomie Komisji Trójstronnej, ale również z wieloma innymi działami funkcjonującymi w zakładach pracy, którzy odpowiadali mi, że to bardzo korzystne dla nich rozwiązanie. Że to rozwiązanie korzystne, dlatego że będą mogli na bazie tego rozwiązania negocjować z pracodawcą różne rozwiązania. Także myślę, że ten, w ten pośredni sposób odpowiedziałem panu senatorowi. Pan senator Libicki mówił o obniżeniu kosztów pracy. Ja nie chciałem tutaj, znaczy to nie był unik z mojej strony tutaj odpowiedź związana ze stanowiskiem pracodawców R P. Tak, oczywiście takie działania powinny być prowadzone dotyczące obniżenia kosztów wynagrodzenia, ale muszą być prowadzone w sposób racjonalny, pozapłacowych kosztów pracy, już żebyśmy byli <laughs> jeszcze bardziej precyzyjni. Więc na pewno tak, takie analizy są prowadzone i musimy się porównywać do Unii Europejskiej, musimy się porównywać również w zakresie minimalnego wynagrodzenia, co jest dyskutowane powszechnie. Musimy na ten temat rozmawiać. Zapewniam pana senatora, że jest to jeden z priorytetów rządu. Zdajemy sobie sprawę, że w czasach i trudnych, i tych łatwiejszych z punktu widzenia gospodarczego jest to instrument niezwykle ważny. Pan senator Zając pytał o to, czy rozbudujemy biurokrację. No, mam nadzieję, że nie. Jeśli do, dopuszczamy w przypadku tak zwanego harmonogramu czasu pracy formę elektroniczną, to mamy nadzieję, że ułatwimy przekazywanie tego harmonogramu od pracodawców do pracowników. Na pewno naszym celem nie jest zwiększenie biurokracji. Poza tym tu znów musiałbym się odwołać do tego, że te zmiany będą wprowadzone tylko w tych firmach, w których pracodawcy będą chcieli te zmiany wprowadzić. Bo jeśli pracodawcy, odwróćmy teraz jakby tutaj ten sposób rozumowania, nie będą chcieli tego rozwiązania wprowadzić, to tu związki zawodowe nie pomogą. I nie pomogą również reprezentacje pracowników. Musi być również wola ze strony pracodawcy, a zatem świadomość i wola ze strony pracodawcy również z tą konsekwencją, która wiąże się z przygotowywaniem tych co najmniej miesięcznych rozkładów czasu pracy, które zostały przewidziane w kodeksie. Na koniec, bo rozumiem, że to już ostatnie pytanie.
Tak chyba należy sądzić, bo nie było więcej chętnych, także tak jest.
Bardzo dziękuję za, tę, za możliwość uczestniczenia w tej debacie. Chciałbym prosić i apelować do państwa senatorów o taki racjonalny przekaz dotyczący tych proponowanych zmian, o to, żebyśmy mogli również do pracowników, którzy będą adresatami tych propozycji, ale i do pracodawców, którzy będą wspólnie z pracownikami z nich korzystali, żeby od nas, w każdym razie my będziemy się starali, żeby ze strony ministra pracy i polityki społecznej, ze strony rządu ten przekaz był właśnie taki bardzo zracjonalizowany, oparty na faktach a nie na pewnych mitach, które wokół tego projektu w pewnym momencie się pojawiły. Dziękuję jeszcze raz za wszystkie zadane pytania. Jeśli nie udzieliłem odpowiedzi na któreś z nich, to udzielę tych odpowiedzi na piśmie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.